Challenge I be.
Witajcie, ja jestem Andrzejexx i jest ze mną dzisiaj Gabrysior. Gramy w Minecraft BedWars na DerpMC, jak to zawsze gramy. No dobra, nie przejmujemy się, nic nie stało. Ile łapek? Ile łapek? Zapytamy się, może napiszę. Lekko trzeba zaspamić. <laughs> 13. Spoko, to 13 łapek w górę i wlatuje kolejny odcinek. Pod ostatnim odcinkiem wbiliście, tam jest chyba 16 łapek w górę, czy coś takiego, nie pamiętam już. No w miarę dobrze. Ogólnie dzięki. Mam też nadzieję, że pod tym filmem byśmy wbili 140 subów, nie? Bo brakuje tylko jednego, a potem lecimy po 150. Spróbuję jeszcze coś w OBS-ie pogrzebać, żeby te live'y zrobić i byłoby spoko wreszcie z live'ami. Już serio, dawno live'a nie było. Już mi tak trochę smutno bez tych live'ów, powiem. Dobra. Ej, co on ma no knoka? Ej, typ ma no knoka chyba. Typ chyba miał no knoka. Ej, ja go nie mogłem sknokać, albo shifta trzymał. Nie wiem. Wzięty. Lecimy. Dobra, nie! Kurde! No knock. No nie? Mi się tak wydaje, że ma no knocka. Właśnie. Pisz reporta.
Dobra, zieloni do nich. Zielony kozak, o nie, szonej. Kurde. Ja zdążę pisać reporta. Balonik. Cheaty. Kurde, znowu spitoliłam akcję. Na Bedwarsach nie idzie. Bo od piątku naprawdę nie grałem 3 dni. Nie, to dużo. Bo ja tak to gram codziennie. Jest typa, typa! Porobiłem! Ale kozak, to już szonej? Nie, ninja. A, co? On już beda. Nice. Beda już nie mieli. Beda nie niszczył? O! Pisać pozdro i ty. Nagrywam. Kurde, spadłem. No nie, no ja jestem jakiś... W Bedwarsy nie grałem przez 2 dni. Dzisiaj jest trzeci. Co gram dopiero. No, powiem wam, że naprawdę nie idzie mi, nie idzie mi, masakra. Naprawdę te kilka dni zrobiło taką różnicę, bo tak to grałem codziennie, nie? Tak to czasu nie było. Nie wiecie. Dobra. Oszona już nie ma. Dobra, super. Z Gabryso. Dobra, jakoś tak szybko robimy. Szybko, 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 kurde. Serio mi to nie idzie. Masakra. Nic mi nie idzie po prostu. Nic, totalnie. Red and white. Red and white, red and white. To spoko. Kurde, pewnie moją siostrę słychać, jak bija po schodach, ale dobra, nie przejmujcie się. Wali z buta.
No weź, ej! Gabryso. Stary, kurna, co ty odwalasz? O kurde, co red wybud... No ja cię nie, serio? Serio, serio, serio. Zamyśliłem się. Ja naprawdę, naprawdę jakimś nubem jestem chyba. Masakra. Dobra, bo mi się lepiej buduje. Powiem wam, że fajna tekstura księżyca, jak patrzę na ten księżyc. Tylko dobra, już się nie będę rozpraszał, bo zaraz spadnę, nie? Żeby nie było. Dobra. Może nie spadnę przy speed bridge'u. Bo speed... No nie, nie, naprawdę? Właśnie miałam powiedzieć, że speed bridge'a mam już w miarę wyćwiczonego. Bo mam, nie, ale... <laughs> Już nie wiem, co powiedzieć. Biały? Aneku? Lać się chcesz, kurde, na tym środeczku? Aneku? Dobra, spiew. Czyli nie jest taki konfidencik. Chcę szybko kupić diaksowego seta i sharpa. O, red straci beda, nice. Lecę z sharpnesskiem, z diaksowym setem. I pozbieram sobie jeszcze te 8. Aha, on już wykończył redów, czy wyszli? Jeden uciekł. A, to był jeden red. A, to spoko. Mam mopsa. Po co? Niepotrzebny nam obsydian. Elo? Dobra, 7 diaksów. Gościu, niepotrzebny nam obsydian. Weź se seta naklepaj. Byłoby lepiej.
Biali się będą bali, jak zobaczą takiego diaksowego Andrzeja. O ile ten Goldman Cox to nie jest pros, chociaż gościa jako tako z serwerka nie znam, nie? Więc może nie jest jakiś taki popularny, dobry. A, ten typo XP, Campi. O, nie! Jak mnie sklepała! Anku 121. No ja wiem już. Bieremy, patrzcie, tak. I odrzucik. Gadżety, pociski, łuk. I idziemy ich tam ogarniać. Białaczków. Białaczki. Kurna, straciłem patyk i miecza. Serio, 17 golda. Ja lubię, naprawdę, ja lubię. Biorę to samo, nie no, wezmę to. Patyk miecza już nie biorę. Chyba tylko jeden. Chyba odrzut 2, bo ma dwa razy pisze odrzut 1, więc może coś mocniejszego to jest. O, GG, nice, nice. To ja ich wezmę z patyka knoka. Mam nadzieję, że z nimi wygramy, nie? Dwa typy bez łóżka, gdyby nas rozwaliły, to serio. No nie mów, że się zabudowali.
Nuby. No nuby jedne! A ja ich z łuku biję. GG. Esa. No to co, dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, 13 łapek w górę, wlatuje kolejny odcinek i elo!